Okej, Nyan się wypowiada o Plants versus. Zombie, o tym nowym update'cie, który mógłby być. Zobaczymy jego zdanie na ten temat, jestem ciekawy, co on tutaj ma.
Zombies Garden Warfare dwa, nasza ukochana gra o roślinkach i zombiakach. W swoim prime popularna na całym świecie. Do dużej liczby graczy i popularności gry zdecydowanie przyczyniły się częste aktualizacje, które trzymały grę ciekawą i dodawały bardzo ciekawe rzeczy.
Także zostawcie lajka i subskrybujcie oczywiście.
Tak jak nowe mapy, nowe tryby, a nawet nowe postacie. Dzięki temu Garden Warfare dwa miało tak bardzo dużą ilość graczy. Gdyby nie update'y, ta gra prawdopodobnie by zdechła bardzo szybko. Przez trzy pierwsze lata od wydania Garden Warfare dwa była aktualizowane regularnie i miało dosyć fajne aktualizacje. Wszystko się zmieniło, kiedy zostało
Kurde, szkoda, że ta gra w sumie nie była na Steamie od samego początku, nie? Bo byśmy wiedzieli mniej więcej, ile graczy w, w nią grało. Teraz no niestety, teraz wiemy, natomiast no mam nadzieję, że to będzie jeszcze aktualizowane, bo pamiętajcie, że ja już to mówiłem w poprzednim filmie, ale no jest dość duża, jest powrót dużo graczy, wielu graczy do Plants versus. Zombie Garden Warfare, ale jeżeli nie będzie aktualizacji, no to to znowu spadnie. Więc żeby tych nowych graczy, którzy, albo tych starych, co wrócili, żeby zachęcić, to powinni coś tam dodawać od czasu do czasu, nie?
wydane Plants versus. Zombies Battle for Neighborville.
Battle for Neighborville to była totalna kaszana. Mi się tak gra ta, o ile fabuła, ten single player był ciekawy, fajny, to grafika, to, to, to multiplayer była totalną porażką, moi drodzy, totalną.
Wtedy aktualizacje z gry zaczęły trochę znikać i rok po wydaniu gry Garden Warfare dwa zostały już porzucone. To wtedy zaczął się kryzys, bo Garden Warfare dwa nie dostawała żadnych update'ów i po prostu gra się ludziom znudziła. Zostali tylko najwierniejsi fani. Sytuacja na przestrzeni lat była naprawdę słaba, ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim przerosła samą siebie. We wrześniu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pojawił się problem z cheaterami, którzy uzyskali dostęp do narzędzia umożliwiającego banowanie innych graczy. Każdy mógł zostać zbanowany bez żadnego powodu, a problem z banowaniem osiągnął swój szczyt, kiedy urządzenie do banowania wyciekło na światło dzienne. Problem był taki poważny, że dosłownie maksymalnie dziennie miałeś trzysta graczy na Steamie. I może osoby, które nie śledzą G W dwa zbyt dobrze, są teraz zdziwione, że był jakiś problem z banowaniem, ale jeśli mi nie
No ja pamiętam te czasy. No ja wtedy tak nie grałem, ale monitorowałem to, oglądałem też u Niana.
wierzycie, zapraszam was na ten film, w którym przedstawiałem wtedy sytuację na bieżąco.
Nyana. No tutaj to.
Warto wspomnieć, że oprócz banów cheaterzy również używali jakichś nielegalnych postaci i na przykład grali Gargantuarem w trybie online, którego się nie dało oczywiście zabić. Gra była w totalnym dołku, ale na początek dwa tysiące dwudziestego czwartego wprowadzili jej anti-cheat. Niestety aktualizacja ta miała swoje wady. Oprócz eliminacji cheaterów, co było zarąbiste, niestety też uszkodziła także popularne mody i już ciężko zagrać na fajnych modach, które urozmaicały tą grę.
To znaczy, moim zdaniem mogliby dodać workshop, nie? Taki jak jest w tym, w na przykład Garry's Modzie, to by było ciekawe i to by na pewno też dało tą grę jakby trochę odświeżyło, nie? Ale pytanie jak z trybem multiplayer, bo jeżeli ktoś pobiera mody i chce grać z graczami, którzy nie mają modów, to moim zdaniem no tego tak nie będzie, nie? Ale fajnie by było, nie? Jakby każdy mógł tworzyć swoje... Myślę, że fani by tworzyli nowe postaci i tak dalej, to by było fajne, jakby na, do, dodali coś takiego. Taki warsztat na Steamowy, nie?
Na przykład w tle macie gameplay z shaderami, które były oczywiście modem. Problem z cheaterami, którzy grają nielegalnymi postaci, wciąż nie jest do końca rozwiązany, ale urządzenie do banowania już w ogóle nie działa. Warto dodać, że anti-cheat było pierwszą aktualizacją do Garden Warfare dwa od ponad jakichś czterech lat. Ale co się dziwić, ludzie dostawali bana za nic dosłownie, więc
No a oni dalej sprzedawali grę, nie? No to sprzedawali produkt, który potem nie działał do końca. No i co? No to było takie, no musieli już coś zrobić.
musieli to ogarnąć, bo jakby tego nie ogarnęli, to by hu hu hu. W końcu się przenosimy do teraźniejszości. Nagle znikąd powstaje promocja Plants versus. Zombies
To znaczy ta promocja już była, to ona jest taka systematyczna co jakiś czas, bo już w tamtym roku była promocja, już były, było już parę, nie?
dziewięćdziesiąt procent uga buga, strugu bugu i nagle przychodzi dziesięć tysięcy nowych graczy. No dosłownie, Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa ostatnio pobiła swój pik graczy na Steamie.
Prawie dziesięć, no.
Prawie dziesięć tysięcy
No jeszcze musimy wliczyć PlayStation i ten Epic, Xboxa.
osób grało w tym samym momencie.
Może byśmy dobili do piętnastu tysięcy, nie?
Ja na przykład nawet na serwery wtedy nie mogłem dołączyć, tyle osób grało. Garden Warfare dwa ilością graczy przebiła takie gry jak Among Us, Multiversus i więcej jakichś popularnych gierek, których nie chce mi się wymieniać. Co z tego, że te dwie gry są mega martwe. Tysiące nowych graczy zagrało w Garden Warfare dwa dzięki tym wspaniałym promocjom na Steamie oraz E A Appie. No i te wydarzenie zauważył Community Manager E A. No i stworzył wątek na blogpoście E A.
Cześć wszystkim! Dzięki linkowi od Małpka z Kreją do strony z danymi statystycznymi Steam zacząłem myśleć o wsparciu i aktualizacjach. Wszyscy wiemy, że nie ma już zespołu wspierającego tę grę, ale wciąż tu jesteśmy i nadal się dobrze bawimy. Zbieram informacje, które mogę przesłać dalej i potrzebuję waszej pomocy. Potrzebuję, abyście zamieszczali jak najwięcej danych na temat ruchu
Tylko pytanie, czy to było właśnie, bo teraz mi się nasunęło, czy to jest pyt- jego taka sama jego inicjatywa, czy ktoś mu to kazał? No bo jak to jest jego inicjatywa, to jeszcze to osłabia nam jeszcze pewność to, tego, że będzie aktualizacja, nie?
w grze. Osiągnięcie prawie dziesięciu tysięcy graczy na jednej platformie to dobry początek. Potrzebuję zrzutów ekranu z jak największą ilością informacji, które możecie mi przesłać, aby przyciągnąć więcej uwagi do tej serii.
Nie mogę obiecać żadnych aktualizacji, ale musimy zacząć działać, aby dowiedzieć się, jak możemy was najlepiej wspierać. Pełna mobilizacja.
Post ten, choć krótki, to daje nam nadzieję, że E A może ponownie zająć się tą grą. Mimo tego, że według mnie szanse na aktualizację do Garden Warfare dwa są naprawdę małe i że to jest praktycznie nierealne, to siła tkwi społeczności. Jeśli chcemy uratować Garden Warfare dwa, no to jest jedyny i odpowiedni moment. A
Nawet nie tyle uratować, co, co przekonać tam wyżej postawionych ludzi, że opłaca się stworzyć, nie wiem, nową grę na bazie tej, nie? Na pewno nie B F N-a, bo to był totalna katastrofa, ale na bazie tej. N-, z-, ulepszyć silnik gry, grafikę m-, może troszkę odpicować bardziej, ale zostawić w tej stylistyce, jaka jest teraz, postacie nowe i tak dalej. Myślę, że tutaj zapaliły im się dolary.
teraz może o tym, czemu tak bardzo wątpię w update do G W dwa. A z czego co się naczytałem, to jest dosyć kontrowersyjna opinia. A więc kiedyś gracze zrobili taką akcję jak Save Garden Warfare dwa. Polegała ona na tym, że jak najwięcej osób miało wejść i po prostu grać. Akcja zrobiła dosyć spory szum i było duże zainteresowanie ludzi, dużo osób robiło live'y, odcinki, dużo osób wchodziło na serwer. Nawet nie dało się znaleźć wtedy serwera, ale mimo tego E A z tym nic nie zrobiło. Jakby rozumiem, że skala tego była trochę mniejsza niż tego, co się dzieje teraz, ale to po prostu jest znak, że E A nie za bardzo zależy na tej produkcji.
To znaczy teraz jest inaczej, bo, e, mamy Plants versus. Zombie trzy, które no coraz bardziej, no jest popularne tak naprawdę. Wiem, że dużo osób takiego z hardkorowej community i społeczności go krytykuje, ale nowi gracze wchodzą, oni cały czas nad tym pracują i zmiany idą w kierunku, żeby zadowolić też tych starych wyjadaczy. I jak to wyjdzie na publika Plants versus. Zombie trzy, to jest zupełnie, wiecie, te nowe, nowi gracze będą poznawać ten świat. Jakby tam jeszcze dali odnieś-, odnośnik do Garden Warfare dwójki, no słuchajcie, jest troszkę inaczej, trochę się pozmieniało.
Kolejnym argumentem świadczącym... Mikrofon mi spadł. Kolejnym argumentem świadczącym, że raczej nie dostaniemy update'u do G W dwa jest to, że po prostu Garden Warfare dwa nie ma swojego teamu deweloperów, który pracuje nad tą grą. Żeby wprowadzić coś grubszego, jak nowe postacie, nowe mapy, musieliby założyć nowy team deweloperski, co nie jest takie hop siup.
No też mi się nie, nie wiem, czy by im się to opłacało. No, tak jak mówię, ja dalej twierdzę, że można zbudować coś nowego na bazie tej starej gry i wtedy dopiero aktualizować, bo bez sensu aktualizować grę, która ma osiem lat i przestarzały kod gry, funkcje i tak dalej, bo potem do, dawanie nowych rzeczy będzie utrudnione, nie?
Lecz kto wie, może założą nowy team i zrobią coś nowego. Menadżer społeczności dalej wysyła wiadomości, oto jest najnowsza.
Cześć społeczności P V Z.
Chciałem podziękować każdemu z Was za podzielenie się opiniami i wspomnieniami na temat serii. Wasza pasja pokazuje, jak wyjątkowa jest ta społeczność. Chociaż nie mogę zawsze odpowiedzieć, wasze opinie są bezcenne. To dzięki wam P V Z jest barwnym i zabawnym doświadczeniem. Dziękuję za wasze wsparcie. Przez kilka dni będę poza biurem, ale wkrótce wrócę do pracy. Życzę wspaniałego weekendu i wielu rozegranych meczów.
Brzmi dosyć optymistycznie, więc może jest coś na rzeczy. Pragnąłbym też zauważyć, że ten community manager nie mówi o jakichś grubszych nowościach, więc może oni planują po prostu jakieś nowości typu nowa rotacja w ratuszu albo nowy rooks. Takie bardziej rzeczy, które nie potrzebują deweloperów do zrobienia. Overall, jeśli nie graliście w tą grę już długą ilość czasu, a macie ją na komputerze albo ogólnie konsoli, to polecam wam sobie wrócić, zagrać sobie kilka meczy, bo może się przyczynicie do legendarnego update'u Garden Warfare dwa. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, jeśli wam się spodobało, zachęcam do zostawienia
Słuchajcie, no tu sprawa jest trudna, no zobaczymy, jak to się potoczy. Moim zdaniem jest, jest jakaś tam szansa, natomiast tak jak mówię, jeżeli załóżmy, że coś będą robić, to oni musieliby systematycznie co jakiś czas dodawać nawet drobne rzeczy, żeby tylko ludzie widzieli, że tam się coś dzieje w tej grze, bo jak oni zrobią teraz aktualizację, a potem znowu rok nie będzie, to ludzie będą, no znowu spadnie ilość graczy. No ale i tak jestem zdania, że Garden Warfare trzy powinno być, bo jest na czym budować, nawet jakbym, słuchajcie, no nawet wykorzystać Garden Warfare dwa, tylko zrobić to, dostosować do obecnych czasów, nie? I, i już, nie muszą tutaj od nowa, nawet te same mapy, niech wrócą też mapy z Garden Warfare jeden. Słuchajcie, no jest dużo możliwości. Naprawdę. Tutaj, albo kurde, jeszcze idźmy dalej, niech e, oni zrobią tak, że ludzie będą, jakiś edytor do budowania map i niech ludzie, kurde, tworzą mapy. To też by było ciekawe, nie? No ten warsztat i tak dalej, to by było bardzo, bardzo fajne, nie? Zobaczymy, zobaczymy.